Serdecznie pozdrawiam Was, bracia i siostry, ze Śnieżnika. Jest piękna zimowa pora i tak chciałem podzielić się taką refleksją. Kiedyś chodziłem tutaj na Śnieżnik <clears throat> i wchodziłem tak bez szlaku. Tak można powiedzieć, to się nazywa na szagę. I to była zima, było zimno wiecznie, podobnie jak teraz. I słuchajcie, no chciałem, ahoj przygodo, wejść sobie, ale tak zupełnie bez szlaku. Poszedłem przez taką górę stromą, no i szedłem. I słuchajcie, była taka mgła totalna, zawierucha, nic nie było widać. I też miałem problem z tym, jak iść. I postanowiłem, że będę cały czas szedł do góry, bo przecież muszę wejść na najwyższy szczyt. Więc będę się trzymał cały czas tego szlaku pod górę, ani razu nie zbaczając w dół. I słuchajcie, zacząłem iść tak pod górę, wiało. Parę razy wątpiłem, czy dobrze idę, ale myślę tak, no nie wejdę na inny szczyt w pobliżu, bo idę na Śnieżnik, to jest najwyższa góra, więc najgorszą rzeczą by było schodzenie w dół, bo bym mógł zgubić totalnie szlak. Znaczy kierunek, bo szlaku nie było. Wiedziałem, jaki jest kierunek. No i wiecie, szedłem w tej zawierusze, takiej totalnej. No i w końcu, słuchajcie, idę już taki <laughs> zwątpiony, myślę, ja cię kręcę, już tyle idę, brodzę w tym śniegu prawie po pas. Wiatr, no takie bardzo niesprzyjające warunki. No i słuchajcie, i nagle tak widzę, że spod takiego, wiecie, takiego zawiniętego w wietrze śniegu wyłania się krzyż. Krzyż, który tutaj na Śnieżniku był, taki cały oblodzony. I słuchajcie, to był jeden ze szczęśliwszych momentów, bo myślę, ja cię doszedłem, trzymając się cały czas szlaku, kierunku, żeby iść pod górę. I myślę, że tak jest w życiu też, że kiedy nam zaczyna być łatwo, to łatwo się możemy pogubić i możemy zgubić w ogóle kierunek, nigdy nie wejść na szczyt. Chodzi mi o ten szczyt, jakim jest nasze zbawienie, Królestwo Niebieskie, że to jest trudna droga pod górkę, ale słuchajcie, jeżeli idziemy, to dojdziemy do celu. Chodzi o to, żeby nie ustawać w drodze. Na ten adwent tego wam życzę tutaj ze Śnieżnika. Widzicie, tak to mniej więcej wygląda, jest zawierucha. Zawierucha, wiatr bardzo, bardzo wieje tutaj. Kawałek podejdę. Kawałek podejdę, żeby wam pokazać. Słuchajcie, tak wieje na Śnieżniku. Jest bardzo, bardzo zimno. A, tak. Czasami w życiu tak jest.
Że idziesz i po prostu ledwo idziesz, ale nie ustawajmy w drodze. Nie ustawajmy w drodze.